Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Porozmawiamy sobie dzisiaj oczywiście o Supermanie Jamesa Gunna, bowiem dopiero co wróciłem z kina, jestem na świeżo po seansie i postanowiłem, że w przeciwieństwie do wielu innych, powiedzmy, filmów, tym razem chcę się podzielić swoją opinią tak właśnie na gorąco, zaraz po obejrzeniu. Pewnie za jakiś czas opublikuję jeszcze jakiś materiał, który będzie już nagrany standardowo, powiedzmy, ze skryptem i po tym, jak sobie wszystko przemyślę i ułożę w głowie, bo bardzo czekałem na ten film, dużo sobie po nim obiecywałem i wiem, że pewnie wielu z was również długo na ten film czekało i pewnie też obiecuję sobie po nim całkiem sporo, więc zakładam, że są tutaj jacyś ludzie, którzy są ciekawi po prostu tego, jak to wyszło, ewentualnie chcą po prostu porównać swoje wrażenia z tymi moimi. Więc nie przedłużając, słuchajcie, jak zatem wypadł Superman? Prawdę powiedziawszy, taka krótka odpowiedź brzmiałaby po prostu bardzo dobrze, idźcie do kina i na tym moglibyśmy tę <laughs> dyskusję tutaj zakończyć, ale pozwólcie, że porozwodzę się nad paroma elementami tego filmu i nad tym, co mi się podobało najbardziej, co być może wypadło troszkę gorzej. Doskonale pewnie wiecie, że przed Jamesem Gunnem stało naprawdę trudne zadanie, jeśli chodzi o ten film. Co innego robić po prostu film o konkretnej postaci w oderwaniu od wszystkiego, a co innego, kiedy na dobrą sprawę poza opowiedzeniem o danej postaci, zadaniem twórcy jest także położyć podwaliny pod cały świat, w którym mają przynajmniej docelowo odbywać się rozmaite inne filmy, czy raczej mają mieć miejsce wydarzenia w kolejnych filmach, bo jak znowu pewnie doskonale wiecie, ma to być pierwszy film z nowego, łączonego uniwersum filmowego DC. W związku z tym z jednej strony było to oczywiście trudne zadanie, bo film musiał łączyć te dwa elementy, ale też umówmy się, no nie jest to najlepszy moment, powiedzmy, na rozpoczynanie tego uniwersum, bo masa widzów zdążyła już się tematem superbohaterów zmęczyć. Mieliśmy całą masę nieudanych produkcji z superbohaterami, plus poprzednia, powiedzmy, próba zrobienia łączonego uniwersum przez DC, delikatnie mówiąc, nie wypadła najlepiej, moim zdaniem głównie dlatego, że Warner wówczas wybrał nieodpowiedniego wykonawcę do tej roli, do roli architekta tego uniwersum. No a później też nie chcieli się w żaden sposób konsekwentnie trzymać tego, co zostało stworzone, przez co no, mieliśmy solidną katastrofę i masa osób wciąż mimo wszystko to pamięta. Dlatego też no, Gunn musiał przekonać do siebie całą masę ludzi. Natomiast z drugiej strony też trudno byłoby mi podać lepszą osobę do podołania temu zadaniu, bo James Gunn z jednej strony jest bardzo dobrym reżyserem, którego filmy do tej pory stały na równym, wysokim poziomie, a z drugiej strony jest też osobą, która doskonale rozumie komiksy, rozumie ich urok i wie, co wyciągać z nich, by było atrakcyjne dla szerokiej publiki, ale jednocześnie by zachowywało ducha tych komiksowych historii. Więc myślę, że oczekiwania były wysokie, ale też miałem nadzieję, że faktycznie Gunn temu wszystkiemu podoła. No i okazuje się, że jak najbardziej podołał. Wciąż mimo wszystko nie jestem pewien, w tym momencie szczególnie, jak szeroka masowa publika przyjmie ten film. Pierwsze opinie są bardzo, bardzo pozytywne.
Ten procent ocen publiczności na Rotten Tomatoes chociażby jest bardzo, bardzo wysoki, ale wiadomo, na pierwsze seanse idą zwykle ci ludzie, którzy są najbardziej tematem zajarani, więc fajnie, że im się podobało oczywiście, ale myślę, że to jeszcze nie jest wyznacznik tego, jak szeroka publika przyjmie ten film. Ja osobiście podchodzę oczywiście do tego jako głównie fan komiksów, jako fan Supermana i ktoś, kto chciałby zobaczyć trochę inne wydanie komiksowych filmów na wielkim ekranie, bo jestem już mocno znudzony tym podejściem Marvela, a komiksy DC zawsze były inne mimo wszystko, zawsze prezentowały trochę innego rodzaju uniwersum. Marvel zwykle pokazywał świat taki jak za oknem czytelników. Tyle, że z superbohaterami, tyle, że z tą niewielką zmianą, że były tam te wszystkie superbohaterskie elementy. No w komiksach DC jest mimo wszystko trochę inaczej, jak się dzieje się w fikcyjnych miastach. Bohaterowie mają trochę inną rolę, są trochę inaczej postrzegani, są dużo bardziej posągowi, inspiracyjni niż ci Marvelowi, którym bliżej do zwykłych ludzi. Oczywiście są wyjątki, ale generalna zasada, przynajmniej tak do tej pory uniwersum DC było postrzegane i byłem bardzo ciekaw, jak Gunn przeniesie, powiedzmy, tę inność świata DC na duży ekran, szczególnie, że Zack Snyder, kiedy robił swoje filmy, raczej trzymał się tego marvelowego, powiedzmy, podejścia w tym względzie, że miał to być świat bardzo podobny do naszego. Nawet jeśli Metropolis było fikcyjnym miastem, no to idea tych filmów była taka, co by było, gdyby superbohaterowie pojawili się w takim świecie jak nasz. Natomiast trailery Supermana wskazywały, że Gunn od razu będzie miał zupełnie inne podejście i to jest coś, co rzuca się w oczy praktycznie od razu. To jest kompletnie inny świat niż to, co widzieliśmy w filmach Marvela do tej pory, inny świat niż widzieliśmy w filmach DC do tej pory. To jest, myślę, że najbardziej bezpośrednie przełożenie komiksowego uniwersum na język filmu. To jest świat, gdzie superbohaterowie już istnieją od jakiegoś czasu, gdzie ludzie są zaznajomieni z takim fenomenem jak istnienie metaludzi. Widać nawet po zwykłych przechodniach, po zwykłych statystach, którzy reagują na superbohaterów tak, jakby byli przyzwyczajeni do tego widoku. Kiedy wielki potwór atakuje miasto, jasne, ludzie są przerażeni i ratują swoje życie, ale generalnie nie są zaskoczeni tym faktem. To jest prawdopodobnie kolejny wtorek dla nich. To jest duża zmiana mimo wszystko względem tego, co mieliśmy w filmach Marvela, gdzie jednak, jasne, te filmy były coraz bardziej fantastyczne, powiedzmy, coraz bardziej odchodziły od tego świata wykreowanego w pierwszych filmach MCU. Zresztą nawet jeśli tam pojawiał się jakiś element fantastyczny, to bardzo często ujęcie było takie: zobacz widzu, jaka kompletnie pojebana rzecz w tym całkiem normalnym świecie. Tutaj w Supermanie Lois Lane lata statkiem kosmicznym i nikogo to specjalnie nie dziwi. Wszystko nam mówi, że to jest inny fikcyjny świat, kompletnie inna rzecz niż to, co mamy za oknem i myślę, że nie ma co tutaj wartościować, które podejście jest lepsze lub gorsze, każdy może mieć swoje preferencje, ale fajnie, że jest to wreszcie coś innego. No ale oczywiście centralną postacią w tym wszystkim jest nasz Superman. Miło mi stwierdzić, że jest to wreszcie pierwsze od czasu Christophera Reeve'a faktycznie wierne przedstawienie tej postaci na wielkim ekranie. Wiem, że były adaptacje serialowe, animowane, które wypadały dobrze, natomiast wreszcie widzimy Supermana na wielkim ekranie w takim spojrzeniu, w jakim ta postać powinna się pojawić po raz pierwszy. Jasne, potem oczywiście można z tym Supermanem robić różne rzeczy, w różną stronę zabierać jego historię, ale wydaje mi się, że w momencie, kiedy mamy przedstawić tę postać na nowo szerokiej publice po raz pierwszy, to ważne jest zaakcentowanie pewnych esencjonalnych rzeczy dla tej postaci. Przede wszystkim tego, że jest to postać, która jasne, jest kosmitą, jest imigrantem z innej planety, ale jednocześnie jest bardzo ludzka. Jest w zasadzie dużo bliższa ludziom niż wielu innych herosów DC, niż Batman, niż Green Lantern i cała reszta. Superman w swojej esencji jest po prostu dobrym chłopakiem wychowywanym przez poczciwych farmerów w Kansas, na małej farmie. To jest esencja tej postaci, że mimo tej swojej wielkiej mocy, tej wielkiej potęgi, w gruncie rzeczy jest po prostu dobrym człowiekiem. I to jest w nim najważniejsze, ale to, że był wychowany jako człowiek, oznacza, że w zasadzie charakteryzuje się takimi samymi cechami jak masa innych ludzi. Także powinien popełniać błędy, także powinien się denerwować, także powinien umieć żartować, także powinien błądzić, być zagubiony, jak każdy z nas. O to tak naprawdę tej postaci chodzi. Superman nie jest tym bogiem, który zstąpił z nieba, który ma patrzeć z góry na wszystkich i zastanawiać się, czy w ogóle powinien pomagać tym robakom, czy nie. Jest po prostu jednym z nas. To jest tej postaci najważniejsze. Zresztą w tym filmie jest pewien element, którego generalnie nie lubię w filmach superbohaterskich. To znaczy mam na myśli ten motyw, gdzie superbohater staje naprzeciwko superzłoczyńcy, który jest jego lustrzanym odbiciem. Znacie to na pewno z całej masy filmów, z, nie wiem, Logana chociażby. W tym momencie od razu zaznaczę, że staram się nie rzucać w tym filmie spoilerami, ale no będę siłą rzeczy mówił o elementach fabuły, więc czujcie się ostrzeżeni. Postaram się, żeby było bardzo ogólnie. W każdym razie nie lubię tego elementu, głównie dlatego, że jest tak powszechnie wykorzystywany w filmach superbohaterskich i mam wrażenie, że wiele z tych filmów po prostu idzie na łatwiznę. Niemniej tutaj zostało to wykorzystane, myślę, że świetnie, bo od razu pokazuje nam, że wiecie, ta cała siła, ta niezniszczalność i to wszystko, cała moc, którą Superman dysponuje, to nie jest esencja jego postaci. To jest tak naprawdę dodatek, który sprawia, że no, czytamy ekscytujący komiks superbohaterski, czy oglądamy bombastyczny film. Natomiast to nie jest esencja tej postaci i to jest bardzo silnie zaakcentowane, powiedzmy, w tym elemencie tego filmu. To, co mnie natomiast troszkę zaskoczyło i nie do końca pozytywnie, to to, że ten film był zapowiadany jako historia o Supermanie w świecie, który tego Supermana już trochę nie potrzebuje, albo którego wartości wydają się odrobinę przestarzałe, nie dzisiejsze. I mam wrażenie, że ten element akurat nie był zarysowany jakoś bardzo mocno, bo kiedy film się zaczyna, opinia publiczna jest bardzo za Supermanem. I jasne, w filmie, zresztą tak jak widzicie pewnie w zwiastunach, ta wiara, powiedzmy, zostaje w którymś momencie zachwiana, Natomiast nie miałem wrażenia, by ten Superman w tym świecie był nie dzisiejszy, by był jakimś archaizmem, który nie ma racji bytu. Być może to kwestia po prostu moich błędnych oczekiwań. Justice Gang, który też poznajemy w tym filmie, operuje kompletnie inaczej niż Superman, ale byłem troszkę rozczarowany, że ten motyw nie wybrzmiał może troszkę bardziej. W większym stopniu to jest po prostu historia, która stara się ludziom, którzy od dawna nie widzieli porządnego Supermana na wielkim ekranie, przedstawić w jak najlepszym stopniu, kim ta postać jest, jaka jest, jakie wartości reprezentuje i że nie jest no właśnie tym bogiem, kosmitą, który przybył tutaj nie wiadomo skąd i jest niebezpieczny. No nie, jest chłopakiem z Kansas, z całym dobrodziejstwem inwentarza. Natomiast jeśli chodzi o postaci drugoplanowe, czy raczej cały ten zastęp postaci, którymi ten film był reklamowany, to muszę powiedzieć i nie chcę, żeby to zabrzmiało zbyt hurra optymistycznie albo jakkolwiek przesadnie, ale oni wszyscy są absolutnie fantastyczni. Wszystkie postacie w tym filmie, łącznie z Supermanem, są zagrane fenomenalnie i jednocześnie sportretowane dokładnie tak, jak powinny być. To znaczy, nie wszystkie są super wierne względem komiksów, szczególnie że komiksowe wersje tych postaci są, umówmy się, mają wiele wersji, powiedzmy, ale no tak wyobrażałbym sobie przełożenie wielu z tych bohaterów właśnie na film. Te bardziej charakterystyczne postacie jak Lois Lane chociażby, czy Jimmy Olsen, czy Guy Gardner są po prostu perfekcyjne, natomiast myślę, że najlepiej z tego wszystkiego wypada po pierwsze Mr. Terrific, który ma po prostu jedną scenę wyłącznie dla siebie i jest świetna. Pewnie część z was kojarzy go, nie wiem, z tej wersji serialowej, ale ci, którzy nie kojarzą, no to będą pod dużym wrażeniem, jak fajna jest to postać, jak wiele może wnieść do tego świata, jak dużo charyzmy ma też aktor, który gra tę postać, mianowicie Edi Gathegi, który myślę, że może się spodziewać niebawem propozycji od Warnera, od DC Studios, by może firmował swoją twarzą jakiś film. Jeśli nie solowy, to właśnie z tą ekipą Justice Gangu, <laughs> które widzieliśmy tutaj, być może przemianowany na Terrifics. Drugą postacią, która robi fenomenalne wrażenie, jest Lex Luthor. Jest to najbardziej lexowy Lex Luthor, jakiego widzieliśmy gdziekolwiek. No niewątpliwie jest to highlight tego filmu. Nicholas Hoult emanuje taką hejterską energią. Po prostu czujesz, <laughs> sam czujesz po prostu radość z tego, jak udaje mu się po prostu dokopać temu kosmicie, którego tak bardzo nienawidzi. Nie jestem pewien, jak dobrze zostało zaadresowane, czemu Lex nienawidzi Supermana. Myślę, że będę potrzebował jeszcze jednego seansu, żeby to tak spojrzeć na to troszkę z zewnątrz, bo ciekaw jestem, czy zostało to podkreślone odpowiednio w filmie i czy ktoś, kto do tej pory Lexa aż tak dobrze nie kojarzył, będzie w stanie to od razu załapać. W zasadzie z tej jednej sceny, w której dostajemy całą tę motywację. W każdym razie Lex jest zagrany fantastycznie, moim zdaniem jeden z najlepszych elementów tego filmu. Ale znowu, Wszystkie te postacie wypadają świetnie. Guy Gardner, totalnie chcę oglądać tego Guy Gardnera w kolejnych produkcjach. Nie mogę się doczekać serialu z Green Lanternami, gdzie też Guy ma się pojawić. Jeśli tego typu film jak Superman, poza tym, że ma być po prostu dobrym, fajnym, rozrywkowym kinem superbohaterskim, a niewątpliwie takim jest, ma też położyć podwaliny pod uniwersum w taki sposób, żebyśmy chcieli widzieć więcej, no to niewątpliwie się to tutaj udało. Natomiast, no właśnie, czy jest to dobre superbohaterskie kino? Myślę, że jest tutaj cała masa elementów, które zdecydowanie górują nad konkurencją. Myślę, że film wygląda fantastycznie, sceny akcji są niesamowicie dynamiczne, świetnie jest to nakręcone, naprawdę jest to najlepiej wyglądający Superman na wielkim ekranie, jakiego widzieliśmy do tej pory. Myślę, że no to jest zdecydowanie najfajniejszy sposób pokazywania lotu i walk w powietrzu i no właśnie takich dynamicznych, typowo superbohaterskich komiksowych pojedynków, bo akcja jest bardzo czytelna, jednocześnie bardzo kinetyczna. I swoją drogą pamiętam, że przed premierą tego filmu było sporo utyskiwań, że o nie, czemu wzięli operatora z Flasha, przecież ten film wyglądał tak źle. Przy czym no to też jest operator z ostatniej Guardians chociażby, którzy wyglądali bardzo okej, jeśli celem było odwzorowanie komiksowego uniwersum, tej komiksowej estetyki na dużym ekranie w wersji filmowej, no to wykonano bezbłędną robotę. Widać tutaj różnicę między filmem, który był po prostu niedokończony, jak Flash, gdzie masa efektów specjalnych zwyczajnie nie domagała i była zwyczajnie porzucona na jakimś etapie, no bo Warner wiedział, że nie zarobi na tym filmie, więc po co było inwestować w to więcej. A filmem, który jest dokończony, jak Superman, gdzie już te efekty specjalne są dopięte na ostatni guzik i te sceny akcji faktycznie wyglądają świetnie. Poza tym myślę, że chemia między aktorami jest naprawdę świetna. Myślę, że Gunn ma rękę jednak do obsadzania bohaterów w taki sposób, by wypadali naprawdę wiarygodnie. Do tego bardzo podoba mi się wątek romantyczny. Akurat filmy superbohaterskie mają długą historię, naprawdę topornie zarysowanych wątków romantycznych. Natomiast tutaj Superman i Lois są w takim bardzo ciekawym miejscu, gdzie spotykali się już od jakiegoś czasu, natomiast są teraz w tym punkcie, gdzie powinni albo być może nie przenieść tę swoją relację na wyższy level, być może zaangażować się bardziej i oboje pewnie chcieliby to zrobić, ale nie są pewni, czy się sami do tego nadają, więc jest to taki bardzo przyziemny, powiedzmy, dylemat w tym całym superbohaterskim sosie, coś, co myślę zostało tutaj zaakcentowane bardzo fajnie, a jednocześnie nie odwraca uwagi od, wiecie, typowo rozrywkowych rzeczy. Jednocześnie myślę, że i znowu podchodzę do tego filmu głównie jako fan komiksów i fan tej postaci, ale myślę, że nawet mi rzuciło się w oczy to, że początek filmu jest troszkę chaotyczny, trochę trwa, zanim docieramy do tego momentu, kiedy akcja już płynie i nie mamy wrażenia, że dostajemy strzępki różnych wątków, które dopiero z czasem zaczną się łączyć w coś sensownego. Film w ogóle zaczyna się od tekstu, który nam wyjaśnia sytuację, niemal jak w komiksach. Potem dostajemy parę scenek pokazujących nam Supermana w trochę różnym ujęciu i dopiero z czasem nabiera to koloru, nabiera to kształtu i fabuła faktycznie wrzuca wyższy bieg i, tak jak już mówiłem, płynie całkiem bezproblemowo, ale powiedzmy, że no nie jest to najbardziej łagodne wejście w tenże nowy świat. Świat, który mimo wszystko mam wrażenie, że nie mógłby powstać w tej wersji filmowej jeszcze kilka, kilkanaście lat temu. Wydaje mi się, że Gunn założył, myślę, że całkiem słusznie, że publika dzisiaj jest mimo wszystko już wychowana <laughs> do akceptowania pewnych rzeczy w kinie superbohaterskim, więc ten film jest pełen masy najdziwniejszych komiksowych konceptów, masy jakichś takich dziwacznych rzeczy, których nikt nawet nie wyjaśnia, zakładając, że po prostu publika je zaakceptuje. Jestem <laughs> bardzo ciekaw, jak zwykli niedzielni widzowie podejdą do rozmaitych rzeczy, które w tym filmie są zaakcentowane. A jednocześnie myślę, że fani komiksu będą zachwyceni, dostrzegając tu i tam różne najdziwniejsze rzeczy, które pewnie jeszcze parę lat temu by się w kinie komiksowym nie pojawiły, a jeśli już by się pojawiły, to pewnie z długim i wyjaśnieniem, żeby każdy miał jakiś punkt zaczepienia, co do cholery się dzieje na ekranie. Ale tak jak już mówiłem od samego początku, ten świat jest nam zaprezentowany jako taki bardzo wybitnie wręcz komiksowy, gdzie wiecie, wyrwa w rzeczywistości, za którą skrywa się czarna dziura, to jest coś zupełnie do zaakceptowania, gdzie nikogo nie dziwi, że Lex Luthor ma kieszonkowy wszechświat, w którym trzyma rozmaitych więźniów. Nie chcę się tutaj też specjalnie rozwodzić nad strukturą tego filmu, czy tempem i tak dalej, bo wolałbym odczekać trochę, najlepiej obejrzeć sobie ten film jeszcze raz. Natomiast no, ma on taką dosyć niecodzienną, powiedzmy, formę. Przypomina mi bardzo wiadomy komiks All Star Superman. Wiem, że przywoływanie tego tytułu w kontekście Supermana to, wiecie, jak przywoływanie Biblii w kontekście Jezusa, ale w tym wypadku wydaje mi się, że te inspiracje widać jak na dłoni, bo jeśli czytaliście ten komiks, pewnie czytaliście, no to doskonale wiecie, że jest to historia generalnie o tym, że Superman zbliża się do kresu swojego życia, więc postanawia załatwić sprawy w taki sposób przed swoją śmiercią, by świat był lepszym miejscem. Więc przez te 12 zeszytów obserwujemy, jak Superman załatwia rozmaite sprawy. I to jest pretekst tak naprawdę dla Granta Morrisona i Franka Quitely'ego, by pokazać nam spojrzenia tego Supermana z wielu różnych perspektyw. By tak naprawdę pokazać nam wszystko, co jest związane z tą postacią w ramach, w takiej skondensowanej formie tych 12 zeszytów. I film może nie robi tego aż na tak dużą skalę, ale wydaje mi się, że ta trochę dziwna struktura, gdzie mamy kilka takich mini historii, które dopiero z czasem zamieniają się w tę konkretniejszą główną fabułę, jest w pewnym sensie próbą podejścia w podobny sposób do tego filmu. Bo w ramach tych mini historii dostajemy tutaj, no właśnie, trochę różne spojrzenie na tę postać. Co jednocześnie pokazuje, myślę, nam, a przede wszystkim tej publice, która nie zna tej postaci tak dobrze, że Superman wcale nie jest nudny, że jest wielowymiarową postacią, że jest z jednej strony superbohaterem, ale z drugiej strony jest przede wszystkim no, człowiekiem, takim jak każdy z nas. Jednocześnie myślę, że nie jest to też film dla każdego. Jeśli ktoś nie lubi tych komiksowych głupot, jeśli ktoś nie lubi tych wszystkich komiksowych dziwności, a szczególnie w świecie Supermana jest tego cała masa, pewnego rodzaju komiksowy kicz i te różne dziwaczne rzeczy, które komiksowi scenarzyści wymyślali na przestrzeni lat, są no nierozerwalnie tak naprawdę związane z postacią Supermana.
A jednocześnie wciąż jest to postać, którą warto sprowadzić na ziemię, którą warto pokazać w intymnych sytuacjach, w kontaktach z innymi postaciami, z bliskimi mu bohaterami. I ten film znowu robi to, myślę, bardzo dobrze i w taki naprawdę zręczny sposób. Nie jestem wcale pewien, czy publika wychowana do tej pory na Nolanach, Snyderach i tym szaroburym MCU od tak przyjmie z otwartymi ramionami tę komiksową dziwność, ale wydaje mi się, że no to jest zawsze ryzyko, kiedy chce się zrobić coś innego, coś nowego, coś, co nada jakiś inny kierunek, powiedzmy, temu, jak filmy superbohaterskie wyglądają. Mam wrażenie, że jest to mimo wszystko inny kierunek, ale też z drugiej strony dobrze po prostu będzie mieć alternatywę dla Marvela, gdzie być może twórcy będą mieli trochę więcej swobody, gdzie filmy będą jednak robione w momencie, w którym będzie gotowy scenariusz, gdzie wszystko nie będzie produkowane taśmowo, byle jak, byle szybko. No mam nadzieję, że ten projekt się powiedzie, że to uniwersum ruszy pełną parą. Szczególnie, że no właśnie rozpoczyna się najlepszym filmem z Supermanem, jaki do tej pory dostaliśmy. David Corenswet jest absolutnie fantastyczny. Myślę, że dla wielu osób to będzie ten esencjonalny Superman w wydaniu niekomiksowym i myślę, że słusznie. Aha, jeszcze jedna kwestia, bo przed premierą tego filmu trwała dyskusja na temat jego polityczności. Pomijam oczywiście tę dyskusję o tym, czy Superman jest woke, bo mam nadzieję, że jest, powinien być. Superman jest tak naprawdę uosobieniem wszystkiego, co jest, wiecie, woke. Jeśli chodzi o polityczność tego filmu, to tak, jest on bardzo mocno osadzony w politycznych realiach, jakie mamy w prawdziwym świecie. Oczywiście te analogie w świecie tego filmu są bardzo komiksowe, powiedzmy. Wszystko tu jest takie bardzo przerysowane, ale widać bardzo wyraźne analogie do sytuacji międzynarodowej i myślę, że nie muszę wam tutaj tego analizować. Doskonale, jeśli śledzicie jakiekolwiek informacje ze świata, to będziecie w stanie odnaleźć, powiedzmy, powiązania czy odniesienia do prawdziwych wydarzeń. Zostało to znowu wplecione, myślę, w historię bardzo naturalnie i naprawdę bardzo dobrze. I na dobrą sprawę, jakby się tak nad tym zastanowić, to nie tak, że ten film jest jakoś super polityczny. To po prostu nasza rzeczywistość w prawdziwym świecie niebezpiecznie zbliża się do tej komiksowej, przerysowanej rzeczywistości. I wydaje mi się, że z tego wynika fakt, że niektóre rzeczy wydają się bardzo, bardzo bezpośrednim odniesieniem, powiedzmy. W każdym razie, żeby już tutaj nie przedłużać, nie przynudzać, jestem z tego filmu bardzo zadowolony, bardzo mi się podobał. Myślę, że robi absolutnie wszystko, co powinien zrobić tego typu film dobrze. Jest po pierwsze bardzo dobrym blockbusterem. Poza tym jest, myślę, fantastycznym otwarciem dla tego uniwersum. Myślę, że bardzo dobrze zarysowuje, czym to uniwersum filmowe DC ma być, ale też przede wszystkim, i co jest dla mnie osobiście najważniejsze, to absolutnie fantastyczne i praktycznie bezbłędne przedstawienie tak istotnych, charakterystycznych, ale też wielowarstwowych postaci jak Superman czy Lex Luthor właśnie w filmowym wydaniu. Czekałem tyle czasu, ale wreszcie doczekałem się Supermana zrobionego tak, jak należy. Także dziękuję bardzo wam za uwagę. Standardowo czekam na wasze opinie w komentarzach. Myślę, że pracując nad jakimś kolejnym materiałem dotyczącym tego filmu, wezmę pod uwagę to, co piszecie, być może odniosę się do jakichś rzeczy, także piszcie śmiało, co wam leży na sercu i do zobaczenia w takim razie w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć.